Cześć, witam, Xgrosz z tej strony. Witam Was na kanale Krypto Kamikaze i dzisiaj chciałem się podzielić stroną internetową, którą znalazłem. Jest to strona Kompletny Satoshi. Wszystkie jego e-maile, wszystkie jego posty na forum, kod, wszystkie jego cytaty i link do tej strony macie pod spodem w, w opisie. I powiem Wam, że im bardziej zagłębiam się w to, co Satoshi napisał, a napisał tego dosyć sporo, pomimo tego, że nie był długo na internecie, bo jak widzimy tutaj dwa tysiące ósmy do dwa tysiące dwunastego, ale jest tego sporo, to zdajemy sobie sprawę, przynajmniej ja zaczynam zdawać sobie sprawę, jak bardzo wyjątkowym tworem jest Bitcoin. I zajmuje to trochę czasu, ale powiem Wam, że w tym momencie sporo takich e, powierzchownych tematów, sporo takich powierzchownych zdań na temat Bitcoina, które jeszcze do niedawno trafiały do mnie i wierciły jakieś, jakąś dziurę wątpliwości, coraz bardziej są, coraz bardziej są absolutnie dyskredytowane przez to wszystko, co się dowiaduję. W momencie, kiedy studiuję to, co napisał Satoshi, to w jaki sposób to wszystko działa i jak to jest e, zaplanowane w ogóle do przodu. Zacznijmy sobie od takiej prostej, jakby od takiego prostego cytatu o, o bankach. I wszyscy mamy tutaj, że tak powiem, alergię, jeżeli chodzi o banki, ale <clears throat> zobaczmy, co nawet Satoshi napisał. Banki są, oczywiście, ufamy bankom, że przetrzymują nasze pieniądze i transferują je elektronicznie, ale one tak naprawdę pożyczają i tworzą bańkę kredytową. No, mówiliśmy o tym mnóstwo razy i to jest coś, co jakby Satoshi pierwszy wyciągnął na światło dzienne. Wiemy, że całe, cały moment jakby ogłoszenia tego white paper, jeżeli chodzi o Bitcoin, wydarzył się w tym samym momencie, kiedy mieliśmy te wielkie upadki banków. A więc mówimy o, mówimy o Lehman Brothers, Bear Stearns, mówimy o, tych, o tym całym kryzysie, mówimy o dodrukowaniu mnóstwa ilości e, pieniędzy po to, aby ratować wszystkie pozostałe instytucje finansowe i banki, które jeszcze nie upadły przez rządy, ale właśnie tu Satoshi świetnie to zauważa i punktuje, że kiedy my tak naprawdę im wierzymy, to oni wcale nie robią to, do czego zostały jakby stworzone. I tutaj jeden z takich świetnych tweetów jego, albo raczej nie tweetów, przepraszam, nie tweetów, on nie tweetował, ale raczej pisał na forum. Jeden z jego takich wpisów na forum z dwa tysiące dziesiątego roku brzmi coś w tym stylu, że wyobraźmy sobie, jako eksperyment, że mamy jakiś metal, który jest rza- bardziej rzadki niż złoto Ale ma określone cechy. Jest po prostu szary, jeżeli chodzi o kolor. W ogóle nie przewodzi elektryczności albo słabo przewodzi elektryczność. W ogóle nie jest ani silny, ani jakiś tam nie do zniszczenia. Po prostu taki zwyczajny metal. I niespecjalnie nawet jest do użycia, jeżeli chodzi o biżuterię. Ale ma jedną magiczną właściwość. Może być transportowany przez wszystkie rodzaje komunikacji, przez wszystkie media. Nieograniczenie. I tutaj pewnie Satoshi tak jakby porównał to, co mamy w tej chwili fizycznego, do czegoś, co właśnie przed chwilą zdał sobie sprawę, stworzył. Czyli mówimy tutaj o cyfrowej kryptowalucie. Czegoś, co jest absolutnie nie do zatrzymania i może być transportowane przez wszystkie środki komunikacji, jakie znamy. I jeżeli, i tutaj piszę dalej, jeżeli w jakikolwiek sposób to coś, czyli ten szary, nieużyteczny, to szare, nieużyteczne coś, co, co w ogóle nawet nie ma jakiejś formy, złapałoby jakąkolwiek wartość, czyli okreś- miałoby jakąkolwiek wartość dla przynajmniej dwóch osób, to wtedy wygląda na to, że moglibyśmy wziąć tą wartość i przetransportować ją na jakikolwiek dystans tylko chcemy, bo po prostu możemy to kupić i sprzedać. Nieważne gdzie, w którym miejscu na ziemi jesteśmy. I wiem, że dla nas w tym momencie już jest taką oczywistą oczywistością to krypto. Czyli że mamy tu, przetransportujemy gdziekolwiek chcemy, nieważne w którym miejscu na ziemi jesteś. Ja mogę być tutaj, gdzie siedzę, ty możesz być w, gdzie ty siedzisz i normalnie dosłownie w sekundę czasu mamy całą jakąkolwiek wartość między sobą absolutną wymienione, bez żadnych ograniczeń, bez żadnych pośredników. Dla nas już to, jest już to tak oczywiste, ale w dwa tysiące dziesiątym roku to było dopiero coś, co powstawało. Więc niesamowity tutaj taki pierwszy jego wpis. I zdał sobie z tego, zdawał sobie z tego z bardzo, bardzo dobrze z tego sobie zdawał sprawę Satoshi, kiedy to pisał. Bo jedną z rzeczy, którą do tej pory mieliśmy, jeżeli chodzi o, o dobra cyfrowe, czyli nieważne co to było, czy to była muzyka, zdjęcia, czy to były teksty, czy to cokolwiek było na, na internecie o cyfrową wartość, to było to, że cyfrowa wartość była i jest i, i, i mogła być w nieskończenie kopiowana. Dlatego nie mogła osiągnąć jakiejś wartości. Po prostu mogłeś, zdjęcie może być skopiowane i kopiowane i kopiowane, możesz je rozsyłać do, do, do tysiąca ludzi, ci ludzie mogą je kopiować, więc jeżeli coś zrobisz cyfrowego, jakiś obraz cyfrowy, no to, to tak naprawdę ciężko jest, aby po prostu złapało ono cyfrową wartość, bo może być skopiowane. Więc tutaj, jeżeli mówimy o czymś cyfrowym, co absolutnie nie może być skopiowane, i tutaj właśnie mamy bitcoina. Jest pierwszy raz w historii, kiedy mamy coś cyfrowego, co absolutnie nie może zostać skopiowane. Więc to jest następna rzecz, którą nawet jeszcze tutaj w tym momencie Satoshi w tym jednym z tych swoich postów wcale nie wymienił, czyli coś, co absolutnie nie może być kopiowane. I wiem, że tutaj polecam wam przeglądnąć sobie te wszystkie rzeczy, o, którym, o, której, o których pisał, od kopania poprzez micropayments, wszystkie inne proof of work, jak tutaj jest opisany, opłaty, wszystkie inne rzeczy, które, o których Satoshi tutaj pisał. I chciałem do tego wszystkiego dodać jedną rzecz, która jest bardzo ciekawa, o której, o której zawsze mówimy. I tutaj podam przykład, który już krąży w internecie i na pewno sporo z Was już widziało ten przykład. Podam przykład rozmowy Billa Gatesa dwadzieścia siedem lat temu, kiedy rozmawia z redaktorem i ten redaktor mu mówi zaraz na samym początku. Posłuchajmy i zaraz wam powiem, o czym, o czym mu ten redaktor mówi. To jest taki zarzut, który mamy w tym momencie, jeżeli chodzi o krypto. To jest zarzut w tym momencie, jeżeli chodzi o komputery do Billa Gatesa.
Think you've been quoted as saying that the original aim of Microsoft was a computer on every desk. Now, the thing is that really projections we used to get in the seventies were that by around about the end of the eighties, every house would have a personal computer. Now, it hasn't happened.
Właśnie. Bill, to się jeszcze nie wydarzyło, mówi do niego, mówi do niego redaktor, czyli komputer w każdym biurze. Bill, to się jeszcze nie wydarzyło. Komputer, czyli komputer w każdym e, domu. No bez przesady, nawet w biurach nie ma, a ty mi mówisz tutaj, że komputer mógłby być w każdym domu? To się jeszcze nie wydarzyło.
And the reason it hasn't happened, I think, is because they're still too difficult.
I powód, dla którego to się nie wydarzyło, po prostu te komputery są za bardzo, są za bardzo skomplikowane, są za trudne.
You know, you've still got this computer language that puts people like me who are over thirty.
I tutaj mamy ten komputer, język komputerowy, który wszystkich ludzi w pewnym wieku, w średnim wieku i starszych stawia po prostu w momencie zakłopotania i po prostu nie wiedzą, jak to użyć, nie mają ochoty nawet e, zaczynać się tego uczyć.
Puts us off. And you know, when you're completely illiterate as far as these things go, I mean, they've changed a lot, computers, but are they going to be accessible to even an idiot like me?
Well, I think we will get one uh, in every office uh, and in every home. That was our original vision. To
I to jest świetny moment, kiedy właśnie Gates mówi, że słuchaj, my na pewno będziemy mieli komputer w każdym domu, ale już na pewno w każdym biurze.
do that, we're gonna have to make them very familiar.
Yeah.
I żeby zrobić to, będziemy musieli sprawić, że te komputery będą po prostu e, bardzo łatwe w obsłudze. Tłumacząc to tak już, zmieniając dos- niedosłownie słowa, co Bill mówi. I to jest dosłownie to, co mamy w tej chwili, jeżeli chodzi o, o kryptowaluty. I gdy wracamy do, do tematu kryptowalut, gdy próbujemy wytłumaczyć kryptowaluty komukolwiek, kto jest absolutnie niezapoznany z kryptowalutami, a do tego jeszcze jest jakby niespecjalnie nawet obyty, jeżeli chodzi o komputery, o internet, dopiero, dopiero jest tak jakby w, w, w tym przedszkolu lub podstawówce używania internetu, czyli mówimy o wszystkich ludziach takich, wiecie, troszkę starszych od nas, to jest to ciągle absolutnie zbyt skomplikowane, aby oni mogli to zrozumieć. I już, nie wraca, już wracając nawet do momentu, kiedy Satoshi mówi tutaj o tym, że w pewnym momencie wyobraża sobie, że możemy przetransferować wartość z jednego miejsca do drugiego miejsca, od człowieka do człowieka, dosłownie tak jak prawie jak gotówkę, bez pośredników, to w tym momencie naprawdę musimy mieć jakąś podstawę tego, w jaki sposób używać tych naszych portfeli i tego wszystkiego. I oczywiście to jest podstawa i to jest wszystko to, co musimy się na samym początku obyć z tym. I to wcale nie jest aż takie trudne, ale, ale dla pewnej grupy ludzi, i niekoniecznie musi to być grupa wiekowa, bo mogą to być bardzo młodzi, którzy są zwyczajnie leniwi, którzy nie mają ochoty nawet się tego wszystkiego uczyć, lub mogą to być starsi, którzy już po prostu nie chcą się tego uczyć. Dla pewnej grupy ludzi te krypto, i dlatego tak często o tym mówimy, te krypto staną się absolutnie czymś bardzo popularnym i dostępnym w momencie, kiedy i tutaj pośrednicy włożą to w swoje łapy. I krypto przestanie właściwie być krypto w tym momencie, ponieważ To nie jest cel, ani to nie jest w ogóle jakiś sens tego wszystkiego, żeby znowu oddać swoją wartość komuś w ręce, ale w tym kierunku to dąży. I teraz, żeby być już na koniec taka mała spekulacja moja, jeżeli mogę sobie na to pozwolić, to powiem wam taką moją małą spekulację. Wiecie co, jak ja to widzę? Widzę to tak, że w pewnym momencie banki będą chciały od nas to krypto, czyli nieważne co to będzie, czy to będzie bitcoin, czy to będzie jakieś inne krypto, które będziemy trzymać, wezmą od nas to krypto i dalej dadzą nam do ręki coś zastępczego i powiedzą: hej, my przetrzymamy ci twoje złoto, a tutaj masz papiery, którymi się posługuj. Tak było ze złotem. I daleko, daleko w przyszłości, a może wcale nie tak daleko, widzę, że może się to znowu wydarzyć. My weźmiemy twoje krypto, my będziemy ci tu trzymać twojego bitcoina, a za tego bitcoina masz tutaj to i posługuj się tym. Aż w pewnym momencie wydarzyć się może dosłownie to samo, co ze złotem, czyli krótko mówiąc, słuchaj, te papiery już tak naprawdę nie możesz wymienić na tego bitcoina, ale nie martw się, po prostu wydawaj sobie te papiery. I to oczywiście wszyscy, co znają historię, historię złota i połączenia złota z dolarem i rozłączenia złota z dolarem, która zresztą nie jest taka stara, wszyscy wiedzą, o czym dokładnie mówię. I czy ta historia czasami nie może się powtórzyć w krypto? Dla mnie jest to bardzo, bardzo e, prawdopodobne, że może się powtórzyć w krypto. I znowu ci ludzie, co zostali przy złocie, co potrafili zachować tą wartość i przetrzymać ją, absolutnie na niczym nie stracili. Wręcz przeciwnie. A ci ludzie, co zamienili swoje złoto na papiery, inflacja po prostu ich zjadła do reszty, można <laughs> powiedzieć. I jeżeli chodzi o inflację, to już wspominałem i mamy tutaj tweety non-stop o, o, o inflacji, e, które dostajemy z prawa i lewa, więc e, pamiętajmy o tym, że inflacja to jest coś, co nas po prostu, co nas po prostu okrada i w jaki sposób zabezpieczyć się przed inflacją, i to jest właśnie to, co między innymi, co próbujemy zrozumieć, co próbujemy zdywersyfikować u siebie, aby to wszystko, co zarobimy, tą wartość, co zarobimy, aby ją po prostu zabezpieczyć przed inflacją, która jest absolutnie bezlitośnie zjada nas w życiu. I tak było w historii i tak było teraz. Śmieszna taka reklama, jeżeli jestem tutaj już przy bankach, śmieszna taką reklamę widziałem na Banku Polskim, że złotówka od tysiąc dziewięćset dziewiętnastego do dwa tysiące dwudziestego e, niezmiennie, czy coś w tym stylu. Tylko że zapomnieli jakby ująć w tej reklamie albo po prostu odnoszą się do tego i, i, i liczą na to, że ludzie nie pamiętają, że ta złotówka już była dewaluowana i zmieniała się mnóstwo razy i, i, i dlatego od tysiąc dziewięćset dziewiętnastego do dwa tysiące dwudziestego to na pewno niezmiennie tutaj słowo nie pasuje. I na tym może zakończę dzisiaj. Mam nadzieję, że, e, że wyciągniecie coś z tej strony dla siebie, po prostu poczytacie dla swoich własnych informacji i przemyślicie temat, e, te tematy, o których dzisiaj, dzisiaj wspomniałem. Między innymi powiedzcie mi w pytaniach, pod, w komentarzach pod spodem, jak myślicie, czy jest to możliwe, aby ludzie drugi raz dali się nabrać na to, że oddadzą swoje krypto do banku, a w zamian dostaną jakieś bezwartościowe papierki, którymi będą obracać, lub bezwartościowe y, cyfrowe numerki, którymi będą obracać, bo już prawdopodobnie papierków nie dostaniemy, a następnie nagle pyk, odłączą te cyfrowe numerki od prawdziwych krypto i zostaną tylko z tymi cyfrowymi numerkami, które będą po prostu w nieskończoność im dodawane do konta, a wartość będzie po prostu znikała w oczach. Jak wy to wszystko widzicie? Na razie tyle na dziś. Dzięki wielkie, jak zwykle trzymajcie się i do usłyszenia następnym razem.